Witam Was wszystkich w kolejnej relacji. Dzisiaj jesteśmy na polu zaprzyjaźnionego rolnika, gdzie porównujemy wpływ działania różnego sposobu podania azotu akurat tutaj na rzepaku. Po mojej prawej stronie mamy część pola, na którym zastosowaliśmy azot w postaci roztworu saletrzano-mocznikowego. Tutaj, po mojej lewej stronie, tu gdzie ja stoję, mamy rzepak, gdzie zastosowaliśmy azot w postaci granul, konkretnie przy użyciu Yarabela Sulfan. Obecnie w Polsce mamy dość niekorzystne warunki atmosferyczne, duże różnice temperatur między dniem a nocą. W dzień przy słonecznej pogodzie mamy temperatury nierzadko powyżej dziesięciu stopni. Nocą te temperatury spadają często poniżej zera. Są to warunki bardzo niekorzystne, jeżeli chodzi o wiosenny rozwój nie tylko rzepaku, ale różny, różnych innych roślin. A jak widzimy, rzepak już tutaj powoli wybiega nam do góry w pęd główny. Jesteśmy tutaj na tym polu również po to, aby zastanowić się, jak rzepak wspomóc w sposób dolistny. Na pewno tutaj przy takich warunkach pogodowych, gdzie ta gleba nam się słabo ogrzewa, a przez co również słabo składniki w niej zawarte są dostępne dla roślin. Dlatego tutaj, na tej plantacji, na pewno pierwszym zabiegiem, jaki zastosujemy, będzie dolistne dokarmianie rzepaku fosforem. Mam tu na myśli użycie Yaravita Kombifos. A jak wiemy, fosfor w roślinie to energia. Energia tak potrzebna właśnie do tego wiosennego startu roślin. A rzepak musi mieć ten mocny start, aby móc zbudować ten potencjał do wydania zadowalającego nas plonu. Aby zabieg nawożenia dolistnego był wykonany w sposób prawidłowy, musimy poczekać na ustabilizowanie się pogody. Temperatury podczas nocy nie mogą spaść nam poniżej zera. A co już, a co jeżeli już temperatura nam się ustabilizuje, będą odpowiednie warunki do wzrostu. Rzepak jako roślina dość ekspres, z ekspresyjnym wzrostem w okresie wiosennym będzie chciał nadrobić ten stracony czas z początku wiosny, dlatego będzie chciał szybko rosnąć i będzie potrzebował dużych ilości azotu dobrze przetworzonych. A niezbędnym elementem do tego są właśnie mikroelementy, które podajemy dolistnie. Takimi mikroelementami w rzepaku na pewno są bor, mangan, molibden, które właśnie ustabilizują całą gospodarkę hormonalną w roślinie i pomogą jej w sposób prawidłowy i najbardziej efektywny wykorzystać azot, który już podaliśmy, do wzrostu i wydania plonu.
Podsumowując, na start tego sezonu rekomendujemy w pierwszej kolejności użycie nawozu fosforowego YaraVita Combifos, aby dać tym roślinom energię i pobudzić je do wzrostu. Następnie rekomendujemy użycie nawozu YaraVita Brassitrel Pro, nawozu mikroelementowego zawierającego w swoim składzie z mikroelementów bor, mangan i molibden, aby nasze rośliny mogły w pełni wykorzystać azot, który już podaliśmy w postaci czy to granulowanej, czy też w formie płynnej. Za dzisiejsze spotkanie ja Wam serdecznie dziękuję i zachęcam do śledzenia kolejnych relacji nie tylko z tej plantacji, ale i z innych. Do zobaczenia.